6 listopada burmistrz Brwinowa Arkadiusz Kosiński podpisał akt notarialny nabycia przez gminę Pałacu Wierusz-Kowalskich w Brwinowie. Otacza go prawie 8-hektarowa działka w sercu miasta.
Zakup pałacu zamknął się kwotą 6 550 000 złotych, z tym, że to jest cena za całą nieruchomość, czyli te prawie 8 hektarów razem z budynkami. Zbiliśmy sporo. Pierwsza cena SGGW była około 13 milionów złotych, później 10 milionów. Kupiliśmy za tak naprawdę połowę ceny wyjściowej. Docelowo w najbliższym czasie planujemy inwestycje w pałacu. W przyszłym roku 250 tysięcy chcemy wydać na dokumentację renowacji pałacu razem z zagospodarowaniem terenu tym przyległym do naszego parku miejskiego, a w kolejnych latach, w 17, w 18 roku dokonać prawdziwej renowacji, rewitalizacji tego obiektu. Szacujemy, że będzie to kwota około 10 milionów złotych.
15% nieruchomości stanowi zabudowa, a pozostała część to tereny zielone oraz park. W skład zabudowy wchodzą m.in. pałac, jednopiętrowy budynek z 1925 roku, konstrukcyjnie w bardzo dobrym stanie, dobudowana przez uczelnię aula wykładowa, pomieszczenia laboratoryjne, budynki akademików oraz obora dydaktyczna. Jest już konkretny pomysł na zagospodarowanie nieruchomości.
I w pałacu zrobimy ośrodek kultury, centrum kultury tak naprawdę w Brwinowie. Dzisiaj nasz ośrodek kultury to malutki budyneczek przy rondzie, tak naprawdę poważne problemy lokalowe. Więcej niż 40-50 osób nie wejdzie, jeśli przyjdzie na jakąkolwiek imprezę, na koncert, na cokolwiek do ośrodka kultury. W zasadzie jest problem z miejscem. Tu w pałacu mamy około 1300 metrów kwadratowych powierzchni, piękne pomieszczenia, które mogą być wykorzystywane zarówno na różnego rodzaju pracownie, zarówno te plastyczne, muzyczne, innego typu pomieszczenia, chociażby biurowe, ale również mała salka koncertowa, duża sala koncertowa w auli. Myślę, że w 2018, najpóźniej w 2019 roku, jak otworzymy Centrum Kultury w Brwinowie, wtedy to będzie prawdziwa perełka naszego miasta.
Burmistrz nie ukrywa, że wiąże z tą nieruchomością duże plany i nadzieje.
Na pozostałej działce, czyli tej, która znajduje się pomiędzy pałacem a ulicą Piłsudskiego, to jest obszar około 6 hektarów, kiedyś w przyszłości planujemy wybudowanie prawdziwego centrum Brwinowa. Centrum, którego dzisiaj brakuje. Mamy rynek w Brwinowie, tak naprawdę dziwny układ architektoniczny, urbanistyczny, przez który przebiega droga wojewódzka, olbrzymi ruch pojazdów, tak naprawdę nie ma takiego serca miasta i chcielibyśmy właśnie na tej pozostałej działce wybudować prawdziwy rynek w Brwinowie.
Rewitalizacja pałacu i zagospodarowanie terenu nie będą proste. Mimo to plany burmistrza wobec tej urokliwej nieruchomości rysują się bardzo obiecująco dla mieszkańców Brwinowa.